Początki Stowarzyszenia Dać Nadzieję sięgają 1994 roku. Od początku stowarzyszenie to wspiera osoby niepełnosprawne z Lubina i okolic. Obecnie pod jego okiem działają dwa warsztaty terapii zajęciowej Kameleon oraz Akademia Życia, które pomagają niepełnosprawnym uczestnikom radzenia sobie z problemami codziennego życia. Uczą się tu zarówno planowania, dokonywania wyborów, podejmowania decyzji, jak i zwykłych czynności takich jak gotowanie czy pielenie ogródka. Od 2015 roku stowarzyszenie rozpoczęło nowy etap swojej działalności, a to za sprawą pozyskanego w dzierżawę budynku przy ulicy Odrodzenia. Nowe miejsce wymagało jednak gruntownego remontu i przystosowania pomieszczeń dla potrzeb osób niepełnosprawnych. Zarząd podjął się tego trudnego zadania i wspomagany darowiznami rzeczowymi w postaci materiałów budowlanych oraz drobnych darowizn pieniężnych, pomału, w miarę pozyskiwania środków, systemem gospodarczym stworzył przestronne, funkcjonalne pracownie, w których to można znacznie rozszerzyć zakres rehabilitacji i w których to pracowniach powstają rzeczy piękne. Można powiedzieć, że teraz, po 20 latach działalności, oba warsztaty znalazły w końcu swoje właściwe miejsce, a uczestnicy mogą o nim mówić nasz drugi dom. Organizacji brakuje jednak środków na dokończenie tego remontu, a przede wszystkim na odnowienie elewacji i wymianę rynien, które są w opłakanym stanie. Zarząd robi co może, aby pozyskiwać pieniądze. Niestety darowizny i wpływy z 1% są z roku na rok coraz niższe. Mimo tego, że Stowarzyszenie Dać Nadzieję często sytuuje się w czołówce organizacji zbierających największe wpływy w naszym regionie z 1% podatku, zarząd zaznacza, że większą część tej kwoty stanowią konta użyczone. Są to pieniądze z przeznaczeniem dla konkretnej osoby na konkretny cel. Na cele statutowe stowarzyszenia wpływają tylko niewielkie kwoty.
To są pieniądze gromadzone na subkonta przez osoby prywatne. My tylko tymi kontami, my tylko te konta obsługujemy.
W związku z tym, że tych subkont jest stosunkowo dużo, około 80, więc kwota podawana corocznie wydaje się bardzo duża. Stowarzyszenie Dać Nadzieję średnio rocznie zyskuje z 1% w granicach 6-8 tysięcy, które przeznaczamy oczywiście w całości na adaptację pomieszczeń, no i oczywiście remont.
Stowarzyszenie złożyło wniosek do trzeciej edycji programu PFRON Wyrównywanie różnic między regionami, co może zbliżyć placówkę do sfinalizowania prac remontowych. Zarząd stowarzyszenia, rodzice uczestników warsztatów i sami uczestnicy proszą więc o przekazanie 1% podatku, jak i wszelkie dobrowolne wpłaty, które finalnie pomogłyby w zgromadzeniu kwoty na tzw. wkład własny, wynoszący około 30 tysięcy.